Witajcie w TPT, to technologiczny przegląd tygodnia. A w dzisiejszym programie sprawdzimy, gdzie niebawem trafią wasze zawirusowane aplikacje. Zerkniemy w kosmos, bo tam sporo się działo w tym tygodniu. Przy okazji nieba, tego nad Polską i dronami. Tutaj ogromna zmiana w legislacji i o tym także powiemy. Z moim gościem porozmawiam o tym, jakie zagrożenia na nas czekają, jak sobie z nimi radzić. A na koniec test muzyczno-artystyczny. Michał Prokopowicz, zapraszam na TPT. Masz w smartfonie szkodliwą aplikację? Twój telefon został zainfekowany wirusem? Co zrobić? Każdy informatyczny lekarz na wirusa przepisze antywirusa, ale po wielu latach Google pomyślał o pacjentach, którzy nie lubią lekarzy i chcieliby aptekę, lekarza, a najlepiej cały szpital mieć już na miejscu, ze sobą. Panie i panowie, nowy system Android 15, o którym więcej będzie mowa już w maju, ma mieć możliwość wysyłania niebezpiecznych aplikacji na kwarantannę. Taką funkcjonalność zobaczyli testerzy wczesnych wersji tego systemu. Co daje ta funkcja? Mając złośliwą aplikację, jej funkcjonalność zostanie mocno ograniczona, a użytkownik dostanie powiadomienie o poddaniu aplikacji kwarantannie. To ze względu bezpieczeństwa. To może uratować wiele osób przed niebezpiecznymi aplikacjami. Ale to nie jedyne spodziewane zmiany. Nowy Android 15 dostanie mnóstwo nowych funkcji, od lepszej obsługi aplikacji na całym ekranie, skończywszy na szyfrowaniu naszych kontaktów i pilnowaniu tego, co uruchamia nam się w tle systemu. Na te zmiany bez wątpienia czekamy. Do tego tematu Androida, który używany jest w Polsce przez 86% użytkowników, wrócimy na pewno w TPT. Bowiem teraz wracamy przyjrzeć się platformie, na której Państwo właśnie nas oglądają. Wewnątrz YouTube sporo się dzieje, jak choćby testy, które sprawdzają nasze nowe algorytmy odpowiedzialne za polecenie filmów do obejrzenia. Po co to wszystko? Chodzi o lepsze spersonalizowanie tego, co nam się wyświetla. Zresztą, jak zobaczycie widok najbardziej odpowiednie, to znaczy, że już Was te zmiany dotknęły. Ale to nie jedyne zmiany, które dotkną użytkowników. Teraz czas zająć się kontrowersyjnym tematem omijania reklam na YouTube. Jak słyszymy, gigant przestanie na to przymykać oko. Co to oznacza? Jak napisał YouTube na swojej stronie, wzmacniamy egzekwowanie przepisów dotyczących aplikacji, które naruszają warunki korzystania z YouTube, w szczególności aplikacji blokujących reklamy. Dość konkretnie, prawda? Reasumując, jeśli macie jakieś aplikacje, które blokują reklamy, a nie chcecie płacić za korzystanie z opcji premium, to wyjścia już nie będzie, ponieważ na ekranie zobaczycie komunikat: następująca treść nie jest dostępna w tej aplikacji. I już. Zresztą z argumentem przytoczonym przez giganta trudno polemizować. YouTube podkreśla, że reklama jest dla twórcy nagrodą za oglądalność. Reklamy w YouTube pomagają twórcom i pozwalają miliardom ludzi na całym świecie oglądać filmy za darmo. Trudno się z tym nie zgodzić, więc skoro już wybraliście tak wartościowe miejsce jak nasz kanał, to chylę czoła i przechodzę do kolejnego tematu, który będzie nie z tego świata.
Tym razem patrząc na mijający tydzień, trudno wokół kosmicznych tematów przejść obojętnie. Z jednej strony kilka tygodni temu facetowi w Naples na Florydzie wpadł przez dach kosmiczny śmieć. Problem jest taki, że przebił się przez dwa piętra i mało nie zabił właściciela domu, o czym zresztą poinformował sam zainteresowany. Śmieciem okazał się fragment ze stopu metalu, który Państwo teraz widzą. Ten fragment waży niecały kilogram i miał odpaść 3 lata temu z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej ISS. Przypominam, że nad naszymi głowami znajduje się ponad 36 tysięcy kawałków kosmicznych śmieci. Mało pocieszające, prawda? Gdyby tego było mało, kilka dni temu astronomowie z University College London odkryli wielką czarną dziurę i to w naszej galaktyce. Naukowcy szacują, że ten potężny pochłaniacz materii ma mieć masę około 33 razy większą od masy Słońca. Zidentyfikowany obiekt nazywa się Gaia BH3 i znajduje się około 2000 lat świetlnych od Ziemi. To druga tak duża czarna dziura odkryta w naszej okolicy. A na koniec tych krótkich kosmicznych informacji coś dla tych, których ominęło ostatnie zaćmienie Słońca i jeszcze nie widzieli tych setek filmów i setek zdjęć w internecie z podniosłej chwili i tych pisków radości.
Oh my gosh, it's beautiful.
Na otarcie łez wyjątkowe zdjęcie opublikowane przez NASA pochodzi z orbitera, który od 15 lat krąży wokół Księżyca. Tym razem poza robieniem map Księżyca odwrócono kamerę i teraz możecie podziwiać zaćmienie Słońca na Ziemi z perspektywy Księżyca. Unikatowy widok. Inne tego typu unikatowe widoki wynikające z zaćmienia Słońca do zobaczenia na przykład w Hiszpanii za 2 lata albo w Polsce 7 października 2135 roku. Przy nieco bliższej perspektywie zostajemy. Masz drona? Od kilku dni są nowe przepisy, które dotyczą także Ciebie. Polska Agencja Żeglugi Powietrznej i Urząd Lotnictwa Cywilnego uporządkowały sprawę związaną z bezzałogowcami. Uruchomiono Krajowy System Informacji Dronowej. A co za tym idzie, ruszył także nowy system rejestracji operatorów dronów. Ponadto udostępniono aplikację Drone Tower, czyli oficjalny system teleinformatyczny do zgłaszania zamiaru wykonania lotu dronem, tak zwany check-in. Dużą zmianą są funkcje dwustronnej komunikacji ze służbami ruchu lotniczego. Teraz zgodę na lot i jego warunki użytkownik otrzyma powiadomieniem na telefon operacji. System pozwoli także na informowanie o sytuacjach awaryjnych oraz przypomni o kończącym się czasie pozwolenia. Oczywiście pozwolenia na użytkowanie strefy, w której znajduje się nasz latający dron. Gdyby tego było mało, jeszcze w tym miesiącu Polska Agencja Żeglugi Powietrznej uruchomi usługę Co tu lata, gdzie każdy będzie mógł zweryfikować, jakie zgłoszone loty odbywają się w jego najbliższej okolicy. I na koniec, tak jak to mówią piloci, tyle startów, ile lądowań. Choć nie wiem, czy to hasło tyczy się też operatorów dronów, ale patrząc na ceny co po niektórych takich zabawek, jednak warto tych życzeń się trzymać.
Kończymy prawdziwą rewolucją, która właśnie wchodzi do urządzenia, którego byście o tę rewolucję nie podejrzewali. Sztuczna inteligencja wkroczyła do komputerowych myszek i to nie żart. Znany producent postanowił wprowadzić specjalny klawisz, za pomocą którego już z poziomu myszki włączycie ChatGPT. Logitech Signature AI Edition Mouse to elektroniczny gryzoń, który w prosty sposób może przyspieszyć naszą pracę. Producent nie myśli tylko o urządzeniach. Kilka dni temu uruchomił darmowe narzędzie, które ma pomóc nam w tworzeniu promptów do sztucznej inteligencji. Jak to działa? Zobaczcie sami. Tak może wyglądać praca z użyciem tego przycisku. Naciskamy ten turkusowy guzik i pojawia nam się okienko asystenta, któremu wydajemy polecenie. Ta funkcjonalność ma pomóc wszystkim tym, którzy pracują już na co dzień z AI i nie chcą przełączać się między wieloma okienkami, tylko chcą tę pracę zoptymalizować. Zresztą za chwilę Wam pokażę, co to znaczy przyspieszyć pracę przy użyciu sztucznej inteligencji. Ale zanim ta prezentacja, zerknijmy teraz na tematy ważne, a nawet bardzo ważne, bo dotyczące życia i śmierci. Co nas czeka, to wideokast, w którym pytam moich gości o tematy nam wszystkim bliskie. W najnowszym odcinku miałem okazję porozmawiać z Rafałem Sakowskim z Polskiego Czerwonego Krzyża, między innymi o raporcie, który pokazuje, jak Polacy są nieprzygotowani na wszelkie sytuacje zagrożenia.
I z raportu firmy Amazon wynika, że bardzo wiele osób nie wie w ogóle, gdzie się udać w kontekście schronów i miejsc schronienia. I z raportu Najwyższej Izby Kontroli wiemy, że tych miejsc tak naprawdę jest bardzo mało. Musimy zadbać o samopomoc, czyli wiedzieć, gdzie się udać, ale też nie dopuścić do sytuacji rozłąki z rodziną.
Jak postępować w sytuacji zagrożenia, gdzie uciekać, co ze sobą zabrać, jak zabezpieczyć siebie i najbliższych. O tych ważnych tematach więcej w najnowszym wideokaście Co nas czeka. A w TPT czas na test. Wiem, że często mówimy o sztucznej inteligencji, czy to rozmawiając z gośćmi, prezentując newsy, czy sprawdzając robota Ameca w Centrum Nauki Kopernik. Dzisiaj pomyślałem o jeszcze większej praktyczności użycia sztucznej inteligencji. Co zrobić, kiedy nie mamy żadnych umiejętności muzycznych, a chcemy stworzyć w kilka minut gotową piosenkę? Jeszcze kilka miesięcy temu nie było to możliwe, a dzisiaj? Poznajcie Suno. To narzędzie, które, jak twierdzą twórcy, służy do tego, by niezależnie od tego, czy jest się artystą światowej sławy, czy prysznicowym piosenkarzem, każdy mógł zostać muzykiem, a wystarczy do tego mieć tylko wyobraźnię, jak piszą twórcy, bo od umysłu do muzyki. W takim razie sprawdźmy, jak to działa. Jest to banalnie proste. Wchodzimy do Suno. Na początku w naszej stronie startowej, domowej, mamy różne trendy. Możemy sobie wybrać kompozycję, która już została stworzona przez AI. Bardzo ważnym elementem jest to, że mamy tak naprawdę określoną liczbę kredytów. Widzicie je tutaj, więc możecie sobie wykupić więcej, jeśli oczywiście potrzebujecie nieco więcej tworzyć muzyki. Natomiast te, które są darmowe, moim zdaniem na takie Powiedzmy, że elementy testu albo dosyć rzadkiego używania tej aplikacji spokojnie nam wystarczą. Więc po zalogowaniu dostajemy oczywiście informacje o naszych kredytach, no i warto wspomnieć o tym, jak te kompozycje są zbudowane, bo to nie wystarczy tak naprawdę tylko kliknąć, chociaż wydawałoby się, że tak. Warto wspomnieć o tym, jak taka kompozycja jest zbudowana. To jest bardzo ważne, żeby określić, gdzie są wersy, żeby określić, gdzie jest na przykład refren, albo gdzie jest break, albo zakończenie naszej kompozycji. Więc kiedy już wiemy, czego chcemy, no to klikamy w Create. To jest bardzo proste. Co my musimy zrobić? Tak naprawdę mamy do wyboru kilka różnych możliwości. Możemy poprosić w opcji nie custom, czyli w takiej, powiedzmy, że najprostszej, co my chcemy, żeby to Suno stworzyło. Możemy wybrać, czy chcemy kompozycję instrumentalną, czy nie do końca instrumentalną. Ja wychodzę z takiego założenia, abyśmy jednak podeszli do tego nieco inaczej, bardziej profesjonalnie. Dlatego mam też otworzony chat GPT i poprosiłem chat GPT, żeby stworzył nam tekst. Napisałem na podstawie tego tekstu, który mu wysłałem, czyli scenariusza naszego dzisiejszego programu TPT, żeby stworzył piosenkę. No i mówiąc szczerze, stworzył tę piosenkę. Zrobił to dosłownie w kilkanaście sekund. Dostałem dwie wersje. No jedna jest taka, która no bez wątpienia gdzieś moje serce skradła. Czy w twoim smartfonie zła aplikacja tkwi? Nic straconego. Google przychodzi z radą. Nowy Android 15 to jak balsam dla duszy. Czytam. Kwarantanna na wirusy? Bezpieczeństwa klucz? Refren też robi wrażenie. Witajcie w TPT. To czas na przegląd. Świat technologii, zmiany na każdym kroku, od wirusów po kosmos, drony i AI. TPT to miejsce, gdzie zawsze znajdziesz swój kawałek raju. Bardzo dziękuję czatowi GPT, że tak traktuje TPT. W każdym razie, jak to zrobić, żeby miało to ręce i nogi? Proszę bardzo. Bierzemy ten fragment tego tekstu i wrzucamy go do tekstu. Proszę bardzo. Damy tutaj, że to jest nasz refren, więc damy chorus w kwadratowych nawiasach, to jest bardzo ważne. I po takich krótkich zabiegach możemy wybrać, jaki chcemy wygenerować styl muzyczny. I tu zaczyna się dużo radości. Możemy wybrać smooth house, możemy wybrać na przykład emocjonalny afrobeat. Tych rodzajów muzyki jest mnóstwo. Ja pracując 20 lat z muzyką na co dzień, powiem Państwu, że nie znałem niektórych gatunków w ogóle. No i tak się zdarzyło, że wygenerowałem agresywny rap, czyli TPT, nowy odcinek, tak nazwałem tę kompozycję. Agresywny rap. Okej, mamy to wszystko, no to sprawdźmy, jak brzmi agresywny rap z tekstem z dzisiejszego odcinka TPT. Posłuchajcie.
Witajcie w TPT. To czas na przegląd, świat technologii, zmiany na każdym kroku, od wirusów po kosmos, drony i AI.
Jak to brzmi? Posłuchajcie w wersji metalowej.
A może inny? Sprawdźmy, drodzy Państwo, jak będzie brzmieć kompozycja o TPT w futurystycznym soulu.
Witajcie w TPT, to czas na przegląd. Świat technologii, zmiany na każdym kroku.
Czy to jest trudne? Pójdźmy po bandzie. Skoro już znamy agresywny rap, powerful metal z tym tekstem, może bardziej stylistycznie jednak będzie pasować atmosferyczne disco.
Od wirusów po kosmos, drony i ej, TPT to miejsce, gdzie zawsze znajdziesz swój kawałek raju.
Więc jak widzicie, tak naprawdę skonstruowanie kompozycji to jest dosłownie kilka sekund. Wystarczy wpisać tekst, nawet go nie trzeba wpisywać, wybrać tylko rodzaj muzyki, kliknąć Create i tak naprawdę dostajemy kompozycję. Warto także przy okazji już podejścia do tego bardziej profesjonalnie, na przykład zadbać o to, żeby pojawiły się rymy, gdzie mają się pojawić, żeby te strofy były też takie, żeby to wszystko ze sobą łączyło się tak, jak powinno się łączyć. W każdym razie widać, że to narzędzie jest banalnie proste i w postaci dosłownie żadnych umiejętności możemy w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu sekund stworzyć dowolną kompozycję na dowolny temat w dowolnym stylu, jaki nam tylko gdzieś tam z tyłu głowy się pojawia. Więc narzędzie jest naprawdę bardzo wyjątkowe. Czy Suno to jedyne takie narzędzie? Na pewno nie. Do podobnych należy Soundraw, Soundful, Beethoven AI, Boomy, Diva, Feed.io i wiele innych. A to pokazuje skalę, jak szybko ta branża się rozwija. Jak widać, dzisiaj twórcą muzyki może być każdy i to w kilka minut. Teraz pozostaje kluczowe pytanie, czy ta muzyka będzie dobra? Na kolejny dobry odcinek programu TPT, czyli Technologicznego Przeglądu Tygodnia, zapraszam już za tydzień. Michał Prokopowicz, do zobaczenia.